Podkomisarz Anna Kędzierzawska, Komenda Stołeczna Policji. Witam Państwa. W Warszawie z roku na rok spada liczba rozbojów. W dużej mierze jest to zasługa kamer monitoringu miejskiego. Chciałabym Państwu przedstawić wyjątkowy materiał, nagranie z ulicy Zielenieckiej. Kamera monitoringu pokazuje Aleję Zieleniecką. Jest kilkadziesiąt minut po północy. Mężczyzna czeka na autobus. W pewnym momencie podchodzi do niego dwóch młodych ludzi. Żąda od niego raptem dziesięć złotych. Biją się z nim, szarpią. Mężczyzna ucieka. W pogoń ruszają sprawcy. Nie bacząc na samochody jadące, w pewnym momencie mężczyzna nawet prosi o pomoc, zatrzymuje się na środku ulicy i prosi o pomoc przejeżdżającego kierowcę. Wreszcie przechodniowi udaje się uciec. Pozostawia napastników, powiadamia o wszystkim policję. Kilkaset metrów dalej oko kamery już nie sięga, ale to właśnie tam napastnicy zostają zatrzymani. A za rozbój grozi im nawet do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Dla wielu z nas najbardziej dotkliwe są te zwykłe, pospolite przestępstwa. Trudno nieraz znaleźć świadków, trudno ustalić sprawcę. Nasz kolejny materiał pokaże, że żaden sprawca nie może czuć się bezkarny. Pierwsza dwadzieścia dwie, ulica Złota. Wszystko dzieje się bardzo szybko. Operator kamery monitoringu zarejestrował mężczyznę, który wysiadł ze swojej taksówki zaparkowanej przy ulicy w białych rękawiczkach i z pewnym narzędziem w ręku. To zwróciło jego uwagę. Postanowił przyjrzeć się, co planuje ten mężczyzna. Okazuje się, że mężczyzna podchodzi do zaparkowanego obok Lanosa i po chwili widzimy go już z kołpakiem. Jak ustalili później policjanci, mężczyzna tłumaczył się, że skradziono mu kołpak, w związku z tym i on postanowił ukraść komuś kołpak. Nie cieszył się długo tym kołpakiem, bo jak pokazują kamery monitoringu, tuż za nim jechała policyjna załoga wywiadowców w radiowozie po cywilnemu. Właściwie byli o krok za nim. Mężczyzna zdołał przejechać tak naprawdę kilka, kilkadziesiąt metrów. Policjanci zatrzymali go i właściciel taksówki musiał oddać kołpak, który postanowił zabrać jednemu z warszawiaków. Te pospolite kradzieże są dla nas najbardziej uciążliwe. Jak okazało się w tym przypadku, sprawca takiej kradzieży został bardzo szybko zatrzymany i poniósł odpowiedzialność. Wciąż słyszymy o tragicznych wypadkach z udziałem pijanych kierowców. Po alkoholu nie wolno wsiadać za kierownicę. Do znudzenia będziemy Państwu pokazywać takie materiały jak ten z ulicy Puławskiej.
Wydaje się, że nic wyjątkowego się nie dzieje. Na prawym pasie ulicy Puławskiej stoi zaparkowane auto, włączone światła awaryjne. Jeden z mężczyzn pochyla się przy kole, prawdopodobnie próbuje właśnie wymienić koło w swoim aucie. Jak się okazuje później, ma z tym zdecydowane problemy. Postanawia zaparkować auto na pobliskim chodniku i tam próbować dalej zmienić koło. Zapomina jednak, że zaledwie kilkanaście minut temu on sam prosił swojego kolegę o to, żeby prowadził jego auto, bo on, pijany, nie może prowadzić samochodu. Widzimy, że rusza, jeszcze ma włączone przez chwilę światła awaryjne, próbuje zaparkować na chodniku i co? I chwila nieuwagi i niestety uderza w słupek. Jak widzimy, zupełnie nie reaguje na to, co mówi do niego jego kolega. Sam dalej próbuje swoich sił. Zupełnie zapomniał o tym, że jest nietrzeźwy i nie wyszło mu parkowanie na chodniku. Postanawia zaparkować na pobliskiej uliczce. Tutaj wydaje się, że już zakończył ten manewr, niewiele brakowało, uderzyłby w zaparkowany obok samochód. Wychodzi, stwierdza, że źle zaparkował i dalej próbuje swoich sił. Finał tej sprawy mógł być tylko jeden. Pojawiają się policjanci i szybko ustalają, co faktycznie się wydarzyło. Mężczyzna, właściciel auta na początku próbuje przekonać policjantów, że on nie siedział za kierownicą, że to nie on prowadził samochód, że to nie on uszkodził pojazd, że to nie on skasował słupek, ale mamy dowód, dowód niezbity. Kamera monitoringu wyraźnie zarejestrowała, kto siedział za kierownicą. Stołeczni policjanci są blisko ludzi i chcą spieszyć im z pomocą. Te i inne relacje w programie Top Kryminał i na portalu policja kropka p l. Zapraszam.